Siema, witajcie w dzisiejszym odcinku na naszym kanale. Dzisiaj sobie robimy test skrzynki Rudy.
Masz dosyć słabego dropu? Ustrzel niesamowite skiny w najnowszym evencie Kiss or Slam na Case Drop kropka E U. Sprawdź najnowsze gry eventowe. Pula nagród to aż trzydzieści tysięcy złotych. Nie czekaj, wejdź na Case Drop kropka E U już teraz.
Dobra, więc zaczynamy. Jedna skrzyneczka, zobaczymy, co tutaj fajnego nam wyleci. Płacimy za taką skrzynkę pięćdziesiąt złotych, ale nagrody są nawet fajne. Macie tutaj różne kosy. Procenty pewnie nie są duże jakieś na te kosy, ale zawsze coś, co nie? Więc dobra, lecimy, druga skrzyneczka. No i tutaj już mamy Asimowa, kozacko. Ta emeczka trochę kosztuje, wam powiem. trzysta złotych już mamy. No jest mocno, jest mocno, tyle mogę powiedzieć, jest mocno. Jeszcze jakby koska jakaś tego wleciała, ta skrzynka jest naprawdę fajna. No do kosy kawałek, niestety się nie udało. Lecimy może teraz dwa razy. Za sto złotych otwieramy. No i zobaczymy, uwaga, uwaga. Ajajaj, dobra, teraz nie wyszło. Totalnie nie. Lecimy jeszcze raz, dwa razy. Podwójnie, tak? No i zobaczymy, co tutaj będzie. Znowu się nie udało. No teraz nie jest za fajnie, to mi się nie podoba. To lecimy trzy razy, sto pięćdziesiąt złotych. I może tym razem coś dacie fajnego? Ja bym się nie obraziła. I znowu się nie udało. No dobra, nic się nie dzieje. Jedna skrzyneczka pięćdziesiąt złotych i zobaczymy może tym razem coś. Uwaga, uwaga. To jest chyba Redline z tego... Tak, ale to słaby stan za dwadzieścia złotych. Dobra, lecimy dalej. No, raz nam oddało, tak bardzo oddało, a tak to na razie tracimy. Ale stwierdziłam, że przetestujemy tą skrzyneczkę, dlatego że ostatnio przed odcinkiem otwieram sobie tu nagle kosę, tak boom, z jednej skrzynki za pięćdziesiąt złotych. Więc no, byłam zdziwiona. Ale teraz już jakoś się nie udaje. Dobra, stówkę płacimy, no i zobaczymy. No, tutaj by było lepiej znacznie. Ale i tak nie jest dobrze, bo jest źle. Dobra, lecimy jeszcze raz. No dajcie tą kosę i, i będzie git, nie? No i dobra, mamy Asimowa kolejnego i Redline'a. Teraz jest fajnie, bardzo fajnie. czterysta złotych. Nieźle, no dobra, teraz się akurat udało. Lecimy trzy takie skrzyneczki i zobaczymy, co tym razem będzie. No dajcie tą kosę, nie? A jakby tak dwie kosy wyleciały, to ja nie wiem, co ja bym zrobiła. Stać nas na ostatnią, jak sprzedam? Stać. Dobra. Ostatnia skrzyneczka decydująca, co tutaj będzie. Uwaga, uwaga. Hmm, bardzo słabo.
Tragedia. Ale policzając drops ogólnie, jakby to dodać, to wychodzi mniej więcej na równo, tam czterdzieści złotych na minusie, bo te trzy skinki się bardzo dobrze trafiły, więc nieźle, nie? Jest w miarę. Dobra, ale jeszcze zanim pójdziemy na upgrader, to skorzystamy sobie z eventu. Jest to event y, Kiss or Slam. Ten event jeszcze trochę trwa, więc korzystajcie. Pula nagród to trzydzieści tysięcy złotych, więc to jest bardzo dużo. Tutaj możecie sobie zarabiać, macie mnóstwo zakładek. My dzisiaj sobie skorzystamy. W sumie skorzystajmy z Kiss or Slam. Tutaj na tym to polega, że albo tracimy wszystko, albo sobie coś tam zarabiamy. Miejmy nadzieję, że coś tam zarobimy. Wytwórz prezent. Trwa czarowanie, coś nam czaruje. No zobaczymy, co wyczaruje. No i nam się nie udało, ale nigdy nie tracicie, bo na przykład dostajecie cztery złote cashbacku, że się nie udało, więc fajna opcja. Dobra, lecimy na upgraderze. Takie skinki to jest wartość sto złotych i na razy pięć. Jakby takie coś by się udało, byłoby naprawdę super. No i zobaczymy. Dobra, leci. Nie, myślałam już. Kurde, ale było blisko. Dobra. I tak, jakby kto nie ryzykuje, ten nie pije szampana. Jak to się mówi. I tak, dodajemy balans cały. I zrobię tak. I proszę.
Jet down to the islands, M I show you off in Lambos out on Collins. I be.
Mamy to. Mamy kosę za tysiąc pięćset złotych. Ale kozacko. Dobra, słuchajcie, i to na tyle w dzisiejszym odcinku. Ale jeszcze przed końcem chciałam wam coś pokazać. Na Case Dropie macie mnóstwo różnych metod płatności, jakby ktoś chciał sobie doładować. I dzięki wpłacaniu dostajecie sobie pieniądze do otwierania skrzynek, plus właśnie serduszka, gdzie będziecie mogli sobie korzystać z eventu i także dodatkowo zarobić, więc super opcja. A doszła też metoda Skinsback, dzięki której możecie sobie skinami wpłacać na stronę, więc moim zdaniem większość osób, no, to używa. No, więc polecam. A jeszcze dodatkowo, jak wejdziecie sobie z pierwszego linku w opisie, dostaniecie jakieś tam procenty do wpłaty i darmową skrzyneczkę na stronie, więc także polecam. I to na tyle w dzisiejszym odcinku. Zrobiliśmy sobie kostkę, jest super. No i widzimy się w kolejnym odcinku. Siema.